Nowe fotoradary na polskich drogach. Pełna lista lokalizacji. Na polskich drogach w najbliższych latach pojawi się aż siedemdziesiąt nowych fotoradarów. Urządzenia te trafią głównie na Dolny Śląsk i do Wielkopolski. Rzecznik G I D T podkreśla, że urządzenia staną w punktach, gdzie kierowcy najczęściej powodują wypadki. G I D T opublikował pełną listę lokalizacji. Teraz każdy może sprawdzić, czy urządzenie pojawi się w jego okolicy. Całą inwestycję sfinansowano z Krajowego Planu. Ziemia jest płaska, a politycy są uczciwi. Ziemia jest płaska, czyli fałszywe kosmiczne historie. Kosmos i astronomia to dziedziny, które od dawna fascynują ludzkość. Niestety są też podatne na mistyfikacje. Czasami celowo, czasami nieświadomie wprowadzamy ludzi w błąd. Ludzie łatwo wierzą w kosmiczne bzdury. Niektórzy wciąż twierdzą, że Ziemia jest płaska. Inni kwestionują lądowanie na Księżycu. Mamy dostęp do ogromnej ilości wiedzy, mimo to nie każdy ma czas na dogłębne analizy. Nasze umysły są zmęczone nadmiarem informacji. To sprawia, że łatwo padamy ofiarą sprytnie skonstruowanych opowieści. Taka historia opowiedziana przez renomowaną osobę staje się bardzo wiarygodna. Czasami nawet żarty stają się faktami. Taka sytuacja miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku z żartem o Jowiszu i Plutonie. Niektórzy poczuli zmniejszenie grawitacji. Żona Bruce'a Willisa ujawnia: jego mózg zawodzi. Żona Bruce'a Willisa, Emma Heming, usiadła przed kamerą A B C News, rozmawiając z dziennikarką Diane Xavier. Heming opowiedziała o chorobie neurologicznej męża i jednocześnie znanego na całym świecie aktora, z między innymi takich filmów jak Szklana Pułapka czy Armagedon. Wyjaśniła, jak otępienie czołowo-skroniowe wpływa na jego życie i całej rodziny. Mimo choroby Bruce pozostaje w dobrej kondycji fizycznej, ale jego mózg zawodzi, powiedziała w wywiadzie. Złoty biznes ojca Tadeusza. Fundacje ojca Rydzyka z olbrzymimi zyskami. Finansowa sytuacja ojca Tadeusza Rydzyka pozostaje bardzo dobra. Jego fundacje odnotowały imponujące wyniki w ubiegłym roku, to mimo zmiany władzy. Druga z fundacji Redemptysty, Nasza Przyszłość, miała rekordowe przychody i zyski. Fundacja Lux Veritatis również uzyskała bardzo dobre wyniki. Jej przychody znacznie wzrosły. Fundacja Nasza Przyszłość powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Ojciec Rydzyk był jej prezesem przez dwanaście lat. Później został członkiem Rady Fundacji. Jej celem jest promowanie nauki i szkolnictwa. Działają także na rzecz Akademii Kultury Medialnej. Pomagają też osobom z niepełnosprawnościami. Od dwa tysiące czternastego roku fundacja ma status organizacji pożytku publicznego. Może więc pozyskiwać środki z odpisów podatkowych.
Ukraińcy obrażają, my naród jesteśmy pachołkami bandziora więziennego. Oburzające słowa w telewizyjnym studiu. Ukraińcy obrażają głowę państwa. Ostatnia audycja Debaty Gozdyry na antenie Polsat News wywołała ogromną falę oburzenia. Wzbudziła na nowo ważną dyskusję. Dotyczy ona postaw niektórych ukraińskich gości wobec Polski. Dziennikarz Witalij Mazurenko użył tam niedopuszczalnych słów. Nazwał prezydenta Karola Nawrockiego pachanem. Jest to termin z rosyjskiego żargonu więziennego. Określa on przywódcę gangu lub grupy przestępczej. Te haniebne słowa głęboko ranią poczucie godności narodowej, zmuszają nas do refleksji nad granicami gościnności i szacunku. Wzbudzają także niepokój społeczny i wiele pytań o przyszłość relacji. Awantura na korcie zamiast pożegnania U S Open. Kolejna gwiazda zza wschodniej granicy, oto Jelena Ostapenko. Jelena Ostapenko, często nazywana koszmarem Świątek, nie zmierzy się z Polką. Zakończyła już swój udział w tegorocznym U S Open. Reprezentantka Łotwy odpadła w drugiej rundzie turnieju. Przegrała z Amerykanką Taylor Townsend pięć siedem, jeden sześć. Po meczu kibice nie zobaczyli jednak tradycyjnego pożegnania. Zamiast tego byli świadkami głośnej awantury pod siatką. Zawodniczki najpierw podały sobie ręce. Następnie Ostapenko zaczęła coś mówić do swojej rywalki. Była przy tym bardzo wzburzona i żywo gestykulowała. Napięta sytuacja szybko eskalowała na oczach wszystkich. Taylor Townsend zachęciła publiczność do głośnej reakcji. To był dopiero początek całego sporu. Skala zniszczeń w strefie Gazy. Pustynia gruzu i zrównane z ziemią dzielnice. Wojna Izraela z Hamasem przekształciła strefę Gazy w wielkie gruzowisko. Organizacja Narodów Zjednoczonych podała, że setki tysięcy budynków zostało zniszczonych, a wśród nich między innymi szkoły, szpitale oraz meczety. Zdjęcia satelitarne i mapy wyraźnie pokazują, że trwające miesiące walki zrównały z ziemią całe dzielnice. Doprowadziło to do jednego z największych kryzysów humanitarnych w całej historii. O N Z od początku konfliktu bardzo dokładnie monitoruje zniszczenia. Według najnowszych raportów całkowicie zniszczono ponad sto dwa tysiące budynków. Większość z nich to domy mieszkalne. Jednak statystyka uwzględnia także setki szkół i meczetów oraz dziesiątki szpitali. Łącznie uszkodzono w różnym stopniu prawie dwieście tysięcy obiektów. Zniszczenia nie są wyłącznie skutkiem nalotów i ostrzału. Izraelskie wojsko systematycznie wyburza budynki, używając do tego buldożerów i ładunków wybuchowych. Te kontrolowane wyburzenia widać szczególnie w strefach przygranicznych. Zbrodnia sprzed lat. Przełom w sprawie zaginięcia Marka M. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku doszło do zbrodni pod Obornikami w województwie wielkopolskim. W tamtejszym lesie zginął młody mężczyzna, Marek M. Dopiero teraz zakończono śledztwo w tej głośnej sprawie. Dziennikarze portalu e poznań kropka p l donoszą, że prokuratura przygotowała już akt oskarżenia. Sprawa zaczęła się w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy wszczęto poszukiwania.
Wtedy nie udało się odnaleźć Marka M. ani ustalić, co się stało. Po latach śledczy wrócili do akt i przeanalizowali zgromadzone dane. Śledczy sięgnęli również do nowych źródeł dowodowych. To wszystko doprowadziło do nowej wersji wydarzeń. Prokuratura uznała, że mężczyznę zamordowano. Prokurator Łukasz Wawrzyniak z Poznańskiej Prokuratury Okręgowej potwierdził te informacje. Zeznania świadków i wyjaśnienia podejrzanego Piotra Z. pozwoliły ustalić przebieg wydarzeń. Ustalono, jak wyglądały ostatnie godziny życia Marka M.
Zapraszamy na codzienne wiadomości. Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcamy też do zapoznania się z innymi treściami na naszym kanale.